Za chwilę się pójdziecie ubrać.
Wchodząc przez te drzwi, od razu wyczuwa się taką atmosferę, że to jest rodzinne spotkanie, że to jest spotkanie osób, które się dobrze czują w swoim gronie. I tych, którzy potrzebują wsparcia, i tych, którzy z tym wsparciem przychodzą. Jeżeli się coś przydarzy w tym kolejnym roku, żeby nigdy nie zabrakło ręki wyciągniętej z pomocą. Żebyśmy mieli to poczucie, że jesteśmy razem. Wszystkiego dobrego na te rodzinne święto, bo przecież nie ma, nie ma bardziej radosnego momentu, jak się coś nowego rodzi, również w nas. Bardzo dziękuję.
Chciałbym w tym pięknym dniu przed Wigilią życzyć wszystkim Państwu przede wszystkim zdrowia, bo jak zdrowie będziemy mieli, to sądzę, że i inne sprawy będziemy na pewno mogli załatwiać. Chciałbym zapewnić ze swojej strony, że władze miasta Krakowa nie tylko Was goszczą w Nowohuckim Centrum Kultury, ale starają się wychodzić naprzeciw Waszym oczekiwaniom. Nie przypadkiem bywa tu regularnie pan pełnomocnik prezydenta Jacka Majchrowskiego, no, pan Bogdan Dąsal, który jest też doradcą wojewody. Wszyscy razem staramy się wychodzić naprzeciw waszym oczekiwaniom. Chcemy wam pomóc jak najwięcej i ze swojej strony chciałbym zadeklarować, że Rada Miasta Krakowa, przyjmując program w stosunku pomocy niepełnosprawnym, uwzględnia również potrzeby głuchoniemych. Proszę Państwa.
Ten rodzaj odbioru wśród władz różnego szczebla samorządowego oraz rządowego, który daje tą nadzieję, że nasze sprawy nie będą odstawiane na bok, nie będą marginalizowane. To jest efekt naszej wspólnej pracy.
Wkoło wieszczą, że czasy nadchodzą niełatwe, więc tym bardziej trzeba razem zwierać szeregi i jednak jestem przekonany, że z optymizmem patrzeć w przyszłość.